Lady Gaga cały czas osiąga sukcesy, jednak zdobycie tego wszystkiego wcale nie było łatwe. Artystka ciągle musi walczyć z przewlekłą chorobą, wysokimi wymaganiami i obelgami, a to tylko niektóre z trudności, które napotkała na swojej drodze do Oscara. Zostańcie z nami, jeśli chcecie dowiedzieć się o przeszkodach, które Lady Gaga musiała pokonać, aby stać się nazywaną przez fanów Mamą Monster. Podczas swojej artystycznej kariery Stefani Germanotta, lepiej znana jako Lady Gaga, była stale krytykowana z przeróżnych powodów. Była nazywana osobą szukającą sensacji i uwagi oraz tanią kopią Madonny. Mówiono, że jest nieautentyczna, osądzano ją za kontrowersyjne stroje, a także z wielu innych powodów. Po prostu cokolwiek co robiła, zawsze było źle odbierane. Jednak moment, w którym krytyka wobec niej sięgnęła szczytu, nastąpił w 2013 roku. Gaga, której majątek szacuje się na 300 milionów dolarów, była zamieszana w sprawę znęcania się nad byłą asystentką Jennifer O Neill. Gaga zawarła ugodę z O Neill, ponieważ chciała uniknąć sądu. Kosztowało ją to $1 milion, łącznie z zaległymi płatnościami dla asystentki za tysiące nadgodzin. Jennifer zeznała, że musiała być do dyspozycji 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, a nawet musiała spać z Gagą w tym samym łóżku w czasie ich podróży. O Neill rzekomo nigdy nie miała własnego pokoju hotelowego. Zgodnie z wideo opublikowanym przez Daily Mail podczas składania zeznań piosenkarka powiedziała, że Jennifer jest pieprzoną zdrajczynią, która pozwała ją o pieniądze, na które nie zasłużyła. Ale krytyka i roszczenia wobec jej rzekomo niesprawiedliwych wymagań nie były najgorszymi rzeczami, z którymi Gaga musiała walczyć. W 2017 roku wokalistka otworzyła się na świat, publikując dokument Gaga 5 Foot 2. 33-letnia artystka ujawniła w nim, że zdiagnozowano u niej fibromialgię, którą od pewnego czasu próbuje pokonać. Choroba charakteryzuje się przewlekłym, rozległym bólem i nadwrażliwością. Inne objawy to osłabienie, problemy ze snem i utrata pamięci. Jest to powszechne, ale wciąż niezbadane zaburzenie, które często wiąże się z depresją, lękiem i stresem pourazowym. Okazuje się, że piosenkarka cierpiała z powodu swojego stanu, a także przez to, że fani jej nie rozumieli. Wokół choroby powstało bowiem wiele uprzedzeń. W rzeczywistości miliony ludzi nie akceptuje istnienia tego schorzenia. Dlatego Gaga w swoim dokumencie chciała wypowiedzieć się na jego temat, aby wyjaśnić swoją chorobę niedowiarkom. Jej celem było podniesienie świadomości i empatii wobec osób, które cierpią na tę chorobę, a która w tamtym czasie nawet nie była klasyfikowana jako choroba. Gaga chciała również wyrazić swoją frustrację odczuwaną z powodu ludzi, którzy nie tylko nie chcieli uwierzyć w jej dolegliwość, ale nawet uznawali ją za żart. Autorka Born This Way powiedziała, że jest zirytowana ludźmi, którzy nie wierzą, że fibromialgia jest prawdziwa. Dla niej i dla wielu innych osób, które cierpią na tę chorobę, jest to przyczyna niepokoju, depresji, stresu pourazowego, a także napadów lękowych, które niszczą układ nerwowy i powodują ciągły ból. Ale chyba najsmutniejszą rzeczą jest to, co Lady Gaga powiedziała o osobach z najbliższego otoczenia, które także rzucały w jej stronę krytyczne komentarze. Zamiast dać jej wsparcie, osądzali ją i próbowali wykorzystać dla własnych korzyści. Gaga wspomniała, że bóle są zazwyczaj tak intensywne, że kilka Kilkakrotnie już uniemożliwiały jej występ. We wrześniu 2017 roku piosenkarka trafiła nawet do szpitala z powodu bardzo silnego bólu. Gwiazda poruszyła ludzi opisem swoich problemów oraz swoim mocnym przesłaniem. Artystka powiedziała, że ludzie muszą stać się bardziej empatyczni. Dodała też, że przewlekłe bóle to nie żart, a budzenie się nie wiedząc, jak się będzie czuć kolejnego dnia, jest okropne. Teraz po udanym występie w filmie Narodziny Gwiazdy piosenkarka jest jeszcze bardziej sławna, a jej fortuna jeszcze większa. Prawdopodobnie w jej życiu pojawi się więcej osób, które będą próbowały to wykorzystać. Miejmy jednak nadzieję, że tak się nie stanie. Co myślicie o walce z chorobą, którą toczy Lady Gaga? Czy wierzycie w to, że jej dolegliwości są prawdziwe? Chętnie przeczytamy wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o lajkach i subach. Do usłyszenia!